Hej, witajcie w którymś tam odcinku z Movie Star Planet i dzisiaj ze mną jest...
Heiße!
Tak. <laughs> No.
Nie wyszło mi. Chciałam powiedzieć ich heiße Oliwia. Kurczę.
Kurczę, maślane kiełbasy.
Po niemiecku.
A powiedz coś po niemiecku.
Hallo, ich heiße Olivia. Ich bin elf.
Jesteś elfem?
Nie, elf to jest po niemiecku 11.
Czyli jesteś elf, który ma lat 11.
Tak, jestem elfem.
Jej. A ja jestem elf 2.
Mama trzema elfami ma 33.
Kto to mówił?
Moja mama.
No to... Mamy...
Nie słyszę cię.
Ach.
O, dobra, słyszę.
To bardzo serdecznie pozdrawiam mamę Oliwii
A mama, jaka rzeka cię pozdrawia. No, wzajemnie.
na odcinku. <laughs>
To nazwij ten odcinek Mama Oliwii w odcinku.
Albo odcinek. Mama Oliwii jest elfem. <laughs> Tak jak ona. I co, teraz będziesz chodzić cały czas w tych włosach, tak?
Może.
Może, czy tak?
Możliwe.
To możliwe, czy tak?
<laughs> Możliwe.
Możliwe, ale tak czy nie?
Tak. Nie.
To znaczy możliwe, tak czy nie?
Nie wiem. <laughs>
Nie wiesz, czy możliwe, czy tak, czy nie, czy... Ach.
Przepraszam.
A, jest to mówię, 18 level i w different, different, coś tam. Jesteś different is different, dobra. Wytyfy? Takie coś.
I'm different, yeah, I'm different. I'm different, yeah, I'm different.
Jakbyście mogli tu zobaczyć, no to jest przesłano jeden z... O, filmik mój się przesłał na id.
Aha.
A publikaj. Bo ja...
Czekaj, przecież jeszcze Mikołaj jest.
A u mnie Mikołaja nie ma w grze.
Mikołaj się smuta, że go nie pozdrowiłaś. Jak tak można?
No bo nie O właśnie, czemu ja nie napiszę hej? Napiszcie hej. Nagrywam.
No, napisał hej, it. Pozdrawiam Olekuś, czyli Mikołaja. I co, zadowolony? Taka, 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 tak, okej. Pozdrawiam Elizę. Jaką ma Elizę? Moją dziewczynę niezły super. Aha, no to pozdrawiam Elizę jakąś tam. O Boże, i właśnie mi się pokazała Eliza 177, moja przyjaciółka z Movie Star Planet. O Boże. No to pozdrawiam tą Elizę, Mikołaja dziewczynę. Wrlyly, wrlylyly. Możliwe, że to ona. Ona się nazywa Eliza 177 i ciągle chodzi na fioletowo lub niebiesko ubrana, ma niebieskie usta i w ogóle. Więc... Wytyfy. Hej, dziś urodziny. No to bardzo serdecznie pozdrawiam ślicznotka Sweet. Wszystkiego najlepszego, wytyfy. Jak zawsze, to moje słowo wytyfy, nie? W cudzysłowie. Prut. Co to znaczy prut? Mikołaj, jesteś u mnie na pierwszym miejscu w liście, bo ciągle do mnie piszesz. Cieszysz się? Piernąłem. Co pierdynąłeś czy piernąłeś? Zobaczysz. Bardzo, bardzo pierdynąłeś? Ale śmierdzi. Boże. A ty tu... Okej, ostrzeżenie, drogi star.
Ta wiadomość nie zostanie wysłana. Hach. Napisałam wytyfy i przez ciebie mam kolejne ostrzeżenie. O ty. Jak ja ci pierdolę, to zobacz. No i co teraz? Wytyfy, tyfy, tyfy, wyty, wytyfy, ty. Anioł, czyli śmierdzie, ty to wąchasz? Okej. Nazwa filmiku. Mikołaj puszcza bąki na filmiku. <laughs> Jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam Mikołaja. <laughs> Puszczam bąki na filmiku tytuł. Jam, co tym? Elizie się spodoba, że puszczasz bąki na filmiku? Dobra, piszę do Elizy 177. Teraz będą do mnie dzwonić moje Nike z Alicji i w ogóle. Dziewczyny, nagrywam Movie Star Planet z koleżanką. Dobra, <laughs> jestem. Niech ona się ogarnie. Mówiłam jej o żarcie do Martyny i wie o tym, że ja tak nie mówiłam na serio. Nie wysyłałam mi tego, co ona chce. Mnie to gówno nie obchodzi. Mówiłam wam rano, dziewczyna, a wy nic tego nie rozumiecie. Fajne z was koleżanki. Wytyfy to takie co? Aha, fajnie, internet mnie odpowiada. Ach, o, jest. Mówi is... Co? X, D, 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 D. I jak tam zapaszki? Normalnie? No. Dziewczyny wbijają się na odcinek. Wbijam się na odcinek. Będziemy sławne, piszą do mnie.
Będziemy sławne. Pozdro 600. Pozdrawiam. I pozdro dla Nef Myszki Oli. Pozdrawiam. Pozdrawiam Nikolę, z którą nagrywałam Alicję. I pozdrawiam Sirkę, z którą Myszka Niebieska. I pozdrawiam Sirkę, z którą również nagrywałam. Tylko ich nie było, tak. Dobra, to jest... Tak, ciekawe, czy wiedzą, co to znaczy pozdro 600. Wiesz, Mikołaj, nie mam zielonego